It's gonna take a little time. seventy-nine wasted days come to pass. So go, I know you would not stay. It wasn't true.
W klasie pięciu zawodników łatwo czy trudno?
Ja wiem. Z jednej strony łatwo, a z drugiej trudno, z tego powodu, że strasznie małe różnice punktowe i wystarczy jedna jakaś runda, gdzie wystartuje dziesięciu zawodników i już wygrywający odskakuje nam od razu na kilkanaście punktów, jest to jest nie do odrobienia. Gdzie się zdobywa po jednym punkcie, po dwa w czasie zawodów przy małej frekwencji.
You walk up the stairs, see the French kids by the door. Up one more flight, see the boot on the second floor. Cause the nation rickshaw ride. So go, I know you would not stay. It wasn't true, but anyway, racist dream.